Hej, cześć, to znowu ja. A <clears throat> dzisiaj sobie zagramy w Survival. <clears throat> Gra na Facebooku jest za darmo, więc jak ktoś ma Facebooka, to sobie może zagrać. A wy znowu widzicie <clears throat> mnie, jak gram, jak jestem chory i no i pewnie będzie nudno. Tu przez większy czas jest nudno, więc dajcie lajka i idźcie oglądać coś innego. Albo zostańcie do końca. Może coś się stanie. A to w tej grze chodzi o samochód. O, tam czy samochód? Nie. W tej grze chodzi o to, że <clears throat> jesteśmy na jakiejś... Na pewno w górach jesteśmy, na pewno jest zima. I zbieramy wszystko, żeby mogliśmy przeżyć. Musimy się chronić przed innymi.
I have no gun. I don't have any.
Tu coś mi gadają, ja nie słucham, tylko uciekam, bo się boję. Mamy jakąś puszkę. O, kij baseballowy. I jakieś ubranko. Tu głównie chodzi o to, żeby zdobyć jak najwięcej przedmiotów i jak najdłużej przeżyć, to znaczy. Już mamy przynajmniej czym się bronić, mamy co jeść. O. Banan. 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 Mamy banana i strzelają. Mamy tu trzy banany, rzodkiewkę, jabłko, puszkę i beer, czy piwo. Co my tu mamy? Następne jabłko. Następna puszka, drewno, jeszcze znowu jabłko. O, jest, otwiera do puszek. To wyrzucę banana. Pójdę po tamtą puszkę. Wyrzucę jeszcze jednego. I teraz jabłko. I puszki otwarte. Ale jeszcze coś będę musiał sprawdzić.
Wyrzucę na chwilę banany. Zbiorę drewno i zapalniczkę. Jeszcze tego nigdy nie testowałem. Wyrzucę banana. Ale chcę sprawdzić, czy będzie ogień. Bo jak będzie ogień, będzie fajnie. Nie, nie będzie ognia. No to spadajcie. Biorę moje banany. Tu jest trochę nudno, bo prawie nic się nie dzieje, a jak już się coś dzieje, to i tak jest nudno. No. Coś nikogo nie widać. Wejdę na wieżę. Może coś... O, ktoś tam szedł. Hej, jakaś babka. Nie, nie będzie żadnego sojuszu. Przykro mi. O! <laughs> Ktoś tam do góry chodzi. Gdzie ktoś ma pistolet. Też można, jak jesteś blisko jakiejś innej osoby, no to możesz z nim gadać. Hej. Kurde! I tak właśnie przegrywam i tak właśnie możecie patrzeć, jak nie umiem grać. A teraz to przez minutę musimy patrzeć na innych graczy. Ten tu robi kupę. A przynajmniej tak mi się wydaje. Ci, to jest jakaś para. Chyba. Tak. Ktoś pisze. Coś znaczy powiadomienie? Ten biega. To ona. Tu jakiś niebieski gościu, fioletowy, zmienia kolory. O! Ta żółta wieża tam, za tym gościem nie zasłaniaj, to tam trzeba się dostać. Bo tam zazwyczaj są pełno pistoletów jest. No, a żeby przetrwać, to trzeba mieć pistolet. Dobra, gramy. O! Dostaliśmy kij na sam początek i znowu jesteśmy w tym samym miejscu. To jeszcze dużo nie straciliśmy. Co się dzieje?
Ech, zbugowało się. Fuck, fuck. Nie, to ten nie zabij, raz mnie zabij, drugi raz mnie nie zabijesz. Nie dam ci. O. Przed nagraniem mi tak dobrze szło, a jak nagrywam, to mnie wszyscy zabijają i nic nie mogę znaleźć. Mam nadzieję, że teraz coś znajdę i mnie nie zabiją. Jeszcze raz odwiedzimy sklepik. Może jest coś nowego? Pewnie nagranie będzie trwało z godzinę. No przynajmniej tyle będę szukał jakiegoś pistoletu. O, te jabłka, co wtedy zostawiłem, mogą się przydać. O, banan znowu. I nic, dwa jabłka, banan. Gdyby to jakoś inaczej ułożyć, by coś wyszło. <laughs> Tu jak wejdziecie na Q, ok, na Q, to pokazuje wam się wasz gościu, ekwipunek i obok gościa jest helmet. Ha, nie umiem. Kurde. No, przeczytacie sobie. I to jak się robi czerwone, to oznacza, że musicie się najeść, napić albo się wyleczyć. To jest ta temperatura, czyli nie wiem co. Musicie mieć taki specjalny żółte coś, to jest whisky, z tego co pamiętam. To wam właśnie leczy temperatura. Znowu tam jest. Teraz jedziemy powoli. Od tyłu go zajdziemy. Fuck, nie, nie, proszę nie. Dwóch ich tam jest. Dwóch. Szybciej, schodź, ziomek.
Yep, let's go. Let's go. Screw this.
Fuck you.
Screw it. Let's go. Yep, yep. You can go up there, buddy. Have fun. <laughs> Oh, well then. Let's go. Bye,
Fuck you. Hindusy zasrane. Fuck. On chyba nie ma czym strzelać. Strzel! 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 No i strzelił. Kurde. Tyle z tego. Jeszcze to był Polak. Za dużo ludzi na serwerze nie ma.
What's up, dude?
O, to są ci, co się ze mnie śmiali.
I'm about to get up some loot, okay?
Te Hindusy.
I'm about to get up some loot.
Czy są jacyś biedacy? O, Pepsi, jabłko i coś tam jeszcze było. I znowu mamy kij. Pewnie znowu nie będziemy mogli go podnieść. Tak? Nie, możemy. Ci prawie tak jakby cheatowaliśmy. <laughs> O, jest żółta wieża. I zaraz nas zabiją, albo jak tam wejdę, to nas nie zabiją. Na razie pierwszy odcinek na kanale. To najwięcej wyświetleń, bo aż 20. Drugi 11 wyświetleń. A z tych wczorajszych trzech to nie patrzałem. Pokazałem twarz. Ale i tak jej nie pokazałem, bo były zarysowane. Możecie pisać tam komentarze, kogo mam za siebie narysować, jakby to tak powiedzieć, w następnym odcinku. Czy w ogóle chcecie następne odcinki tego?
Nie, no nie no! Kurde, jak to możliwe? Trzy razy mnie zabili. Jeszcze jeden raz mnie zabiją i kończę odcinek. Wtedy będziecie mi dziękować. O, ten to ma dobrze. O, te żółte coś to tutaj leżało. To właśnie leży temperatura. Jakby chciał się zagrać, to wytłumaczę. Na Q jest ekwipunek, na E jest podnoszenie przedmiotów, wsadem się chodzi, spacja się skacze, shift się klęcze, na G się wyrzuca broń, Cir się schodzi z drabiny. To chyba wszystko. A jak chcecie coś zjeść, to wystarczy na przykład na jabłko nadusić dwa razy w ekwipunku. To wtedy już jest zjedzone. Wystarczy na jakiś przedmiot w ekwipunku nadusić dwa razy na przykład. A jeszcze na R. Na R się załadowywuje broń. I znowu kij. Zaraz tymi kijami będę w piecu palił. Jeszcze mi zostanie. Oj, mamy tu kogoś. A tu mamy nic. Słyszę kroki. Ktoś tu musi być. Pójdę przeszukać. Tylko żeby nie miał pistoletu. Jak mnie zastrzeli, to pamiętajcie, kończę odcinek. O, Pepsi. Tak, Pepsi. Pepsi. <clears throat> Kurde. Muszę akurat dzisiaj być chory. W tych blokach za często nic nie ma. A jak już coś jest, to jest fajne. Więc ja liczę na ten fajny blok, a nie na ten bez... O, benzyna. O, skąd mamy marchewkę? 77%. W 75%, 7% jest napełnione, to znaczy.
O, tu coś będzie. Jest pistolet pierwszy. Pierwszy raz widzicie, jak trzymię pistolet i ziemniaka, i jabłko. Teraz wystarczy znaleźć jeden magazynek i już jesteśmy bogami. Tu nic nie ma. O! Jest jakiś kostium. A tu nic nie ma. Znowu nic nie ma. Ja potrzebuję tylko jeden mały magazynek do pistoletu. Naprawdę tak trudno. Obok jest jeszcze drugi blok, więc będziecie się nudzić dłużej. <laughs> To już koniec? Naprawdę? Idę do drugiego bloku. Pewnie i tak sobie przewiniecie do tego momentu, aż czegoś nowego nie znalazłem. Bo pewnie jak coś znajdę, będę krzyczał. Chociaż mnie boli gardło, to nie wiem, czy będę krzyczał. I ma być dużo lajków, bo się dla was poświęcam. I znowu słyszę strzały i koniec odcinka czeka. Chociaż i tak pewnie mnie jeszcze nie zabiją tak wcześnie. Odcinek jeszcze potrwa chyba z 10 minut. Siekiera. Zmienimy sobie za kij, bo kij jest słaby. O, tak wygląda lepiej. Ale wolę z pistoletem. Będę wszystkich straszył, że mogę do nich strzelić, a nie strzelę. Nie mam jak, ale zaraz będę miał jak, albo nie. Będę miał jak? Będę miał. Następna siekiera. O nie no. Naprawdę, kurczę, wywaliło mnie z serwera. O, czyli itemy się od nowa zrespią. Będę bogatszy. Czyli nie aż tak źle.
Co teraz mamy pod łóżkiem? Mamy shotguna. Spadaj, siekiera. Wolę shotguna. Teraz potrzebuję albo naboje do shotguna, albo do małego pistoleta. A jak znajdę, to odcinek się skończy szybciej. Pójdę się strzelać i łopata. Jak pójdę się strzelać, a ja nie umiem się strzelać, no to pewnie mnie zabiją. Dobra, słuchajcie, ja kończę już w tym miejscu. No i na razie, do następnego odcinka.